<clears throat> Przepraszam.
<coughs> No i stało się. Od pierwszego grudnia, moi drodzy, moi kochani rodacy, od pierwszego grudnia pan minister Niedzielski wraz ze swoimi kompanami wprowadza nowe restrykcje. Dzisiaj pan minister Niedzielski przeprowadził konferencję prasową, tam zaprosił kilku swoich kumpli, był jakiś pan, nie wiem, Sraczka, nie, przepraszam, Saczka, czy jakiś taki z tego sanepidu, ktoś tam jeszcze, jakiś drugi był i oni dzisiaj ogłosili, wprowadzili coś nowego. Tak, to nie jest żart. Dzisiaj jest dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, za dwa dni, czyli pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wprowadzają nowe limity, nowe restrykcje, czyli powtórka z rozrywki. A ja mam taką sprawę, takie pytanie, no bo skoro są wymogi, że na przykład jednych wpuszczą, a drugich nie wpuszczą, czyli tych, których nie wpuszczą, czy ci niewpuszczeni powinni płacić składkę Z U S? I czy oni powinni płacić podatki? No bo skoro ich prawa obywatelskie, na przykład wolności są ograniczane, na przykład ktoś nie wejdzie gdzieś, no to jeśli ktoś jest ograniczany, to dlaczego ma płacić podatki? No skoro ktoś nie może czerpać stu procent tego, co mu się należy od państwa, to chyba podatków stu procent nie powinien płacić. Nie wiem, przynajmniej tak mi się wydaje, no. A już na pewno nie powinien płacić składek Z U S, bo ktoś może się ubezpieczyć prywatnie i sobie chodzić prywatnie. Dlaczego ktoś, kto ma nie zostać dopuszczony gdzieś tam w kolejce, ma płacić składkę Z U S? No bez sensu. Moi drodzy, przechodzimy sobie do sedna, albo jeszcze nie, zanim przejdę do sedna, dzisiaj wreszcie pan Adam Małysz, nasz cudowny skoczek, powiedział, że został oszukany, że było obiecane i obiecanki były, że jak wezmą, no to będzie normalnie, ale jednak normalnie nie jest. Czyli pan Adam Małysz to już jest taka mała cegiełka, pan Adam może się obudził. Być może. Dobra, dzisiaj Niedzielski ogłosił, że wprowadza nowe restrykcje, nowe obostrzenia w Polsce i będą one obowiązywać od pierwszego grudnia do siedemnastego grudnia. Wszystkie obiekty, które miały limit zapełnienia siedemdziesiąt pięć procent, będą miały ten limit zmniejszony do pięćdziesięciu procent, jak podaje Interia Wydarzenia. Między innymi kina, teatry, gastronomia, hotele, opery, kościoły. Nie dotyczy to osób, które przyjęły preparat, powiedział minister zdrowia Adam Niedzielski podczas poniedziałkowej konferencji prasowej. Posłuchajmy wspólnie Niedzieli, co wygaduje.
Dlatego wprowadzamy następujące ograniczenia.
Po pierwsze, wszystkie te obiekty, w których do tej pory mieliśmy limit zapełnienia siedemdziesiąt pięć procent, ja przypominam, że w tym limicie nie mieszczą się osoby zaszczepione, te wszystkie limity zostaną zmienione i zmniejszone do pięćdziesięciu procent. To dotyczy gastronomii, hoteli, kultury, czyli kina, teatry, opery, filharmonie, domy i ośrodki kultury, koncerty, widowiska cyrkowe, kościoły, o których, które chyba już wymieniłem, obiekty sportowe takie jak baseny, akwaparki. Tam wszędzie będzie pięćdziesięcioprocentowe obłożenie, przy czym zwracam uwagę ponownie, że osoby zaszczepione nie będą uwzględniane w limitach tam obowiązujących. Za chwilę o kwestii kontrolowania tego powie więcej pan minister Saczka. Druga część tych obostrzeń krajowych w ramach pakietu alertowego to są zgromadzenia i uroczystości, gdzie obecnie mamy limity wynoszące sto pięćdziesiąt osób. To są wesela, komunie i inne takie spotkania, również dyskoteki. Zmieniamy tutaj ten limit na sto osób. Trzeci element to są wydarzenia sportowe, które są realizowane poza obiektami sportowymi. Obecnie limit na tych wydarzeniach sportowych wynosi pięćset osób. Zmieniamy go o połowę do dwustu pięćdziesięciu osób. I wreszcie e, ostatnia bardzo ważna zmiana. Do tej pory w takich e, obiektach jak siłownie, kluby i centra fitness, e, muzea, hazard, tam gdzie mieliśmy liczone obłożenie na metry kwadratowe i obowiązywał limit jedna osoba na dziesięć metrów kwadratowych, obecnie podnosimy ten limit jedna osoba na piętnaście metrów kwadratowych. Wszystkie te regulacje, i tutaj trzeba mieć świadomość, że jeżeli sytuacja ulegnie gwałtownemu pogorszeniu, to oczywiście decyzje mogą być podejmowane z dnia na dzień, ale w tej chwili te regulacje będą obowiązywały od pierwszego grudnia do siedemnastego grudnia włącznie, czyli dajemy sobie taki dwuipółtygodniowy czas przede wszystkim na kompletowanie informacji związanych z nową mutacją, ale też jednak chcemy zobaczyć, czy w tym okresie narzędziami tego typu udaje nam się przyspieszyć redukowanie tej fali, którą w tej chwili mamy, czyli doprowadzenie do jej wyraźnych spadków. Szanowni Państwo,
Po pierwsze, we wszystkich tych obiektach, w których do tej pory mieliśmy limit zapełnienia siedemdziesiąt pięć procent, przypominam, że w tym limicie nie mieszczą się osoby, które przyjęły li-, ten, to, to coś. Limit zostanie zmieniony, zmniejszony do pięćdziesięciu procent. To dotyczy gastronomii, hoteli kultury, czyli kin, teatrów, opery, filharmonii, domów i ośrodków kultury, koncertów, widowisk cyrkowych, kościołów i obiektów sportowych, takich jak baseny, aquaparki.
I teraz ja mam pytanie do pana Niedzielskiego. Na jakiej zasadzie chce pan to weryfikować? Bo jeśli jest pięćdziesiąt osób, limit pięćdziesięciu osób, czyli tych, którzy przyjęli, tak? A ci, którzy nie przyjęli, są w drugim limicie pięćdziesięciu osób, no bo innej opcji nie ma. Albo na przykład najpierw będzie czterdziestu bez paszportu i tylko dziesięciu z paszportem, już będzie pięćdziesięciu, no to później przyjdzie dwudziestu z paszportem i tych, których już wpuszczono, będą wypraszać? Bo ja sobie tego nie wyobrażam, jakoś dziwne. Ja nie jestem matematykiem, nie jestem specjalistą od matematyki, ale jakoś tak nie mogę sobie tego przekalkulować. Kombinuję i kombinuję i nie jestem w stanie. No, takich mamy dzisiaj sprawujących władzę. Dziwna sytuacja. Dziwna, bo to jest taka niekończąca się opowieść. Już myślimy, że już jest wszystko okej, że już jest wszystko w porządku, a tutaj pyk i wszystko wraca od nowa, jak bumerang. Jak bumerang. To jest nieprawdopodobne, to jest już, to nawet nie jest śmieszne, to jest wręcz żałosne. To jest po prostu żałosne, moi drodzy. I teraz tak, jedna bardzo ważna sprawa. Skoro oni będą wprowadzać limity dla osób, które nie przyjęły preparatu, bo tak powiedział minister Niedzielski, to ktoś będzie musiał to weryfikować. A obecnie weryfikowanie tego czegoś jest niedozwolone, jest niezgodne z konstytucją i z prawem polskim, o czym nawet Niedzielski sam mówił, o tym politycy mówią, o tym każdy wie. Jest to niezgodne. Oni planują coś tam zmienić, wprowadzać jakieś ustawy, natomiast na dzień dzisiejszy jest to niezgodne i pierwszego grudnia nadal będzie niezgodne i wydaje mi się, że zawsze będzie, <laughs> ewentualnie jak coś tam zrobią, no to dopiero od nowego roku. Teraz na jakiej zasadzie ktoś ma cokolwiek zweryfikować, skoro to jest niezgodne? Nie może, bo jest to niezgodne z prawem, tak czy nie? Czy ja źle pojmuję? Bo ja, wydaje mi się, że pojmuję bardzo dobrze, że idę w dobrym kierunku. Posłuchajcie sobie jeszcze, co pan Niedzielski powiedział później. Tylko trzymajcie się mocno.
Dzień dobry, Michał Dobrowicz, R M F F M. Szanowni Państwo, mam pytanie w ślad za informacją o tych nowych restrykcjach. Dostajemy już pytanie, jak na przykład restaurator ma technicznie sprawdzać, czy klient jest zaszczepiony, czy restaurator, właściciel klubu fitness ma prawo, y, zapytać o certyfikat covidowy i w sytuacji, co w sytuacji, gdy klient odmówi jego pokazania. Jak się zachować? Będę wdzięczny za instrukcję, podpowiedź.
Proszę Państwa, to jest bardzo prosta sytuacja. Ja bardzo też dziękuję za to pytanie, bo na tym przykładzie można wyjaśnić, jak obłędnie skonstruowane są przepisy prawa. Otóż rozporządzenie daje takie możliwości organizatorom, żeby w ramach organizowanego przez siebie przedsięwzięcia Organizowali, przepraszam, określali regulaminy, które wewnętrznie mogą oznaczać, że jeżeli jest jakiś limit, to do limitu po prostu się wpuszcza, a jeżeli ten limit zostaje przekroczony, no to domyślna jest zgoda osoby okazującej ten paszport na to, żeby wejść. Jeżeli tego nie okazuje, to po prostu nie wejdzie. I tak powinny być skonstruowane regulaminy. My cały czas pracujemy nad tym, żeby do ustawy dokleić możliwość weryfikowania tego, ale to jest kwestia przygotowania ustawy, ale w tych eventach, które tutaj mówimy, że mają limity, można, mogą przedsiębiorcy, organizatorzy takie środki wykorzystywać. Niemniej jednak my będziemy tutaj razem z panem ministrem Saczką postanowiliśmy, że zostanie zwiększona liczba kontroli, które są skierowane do przedsiębiorców. Jeżeli będziemy widzieli, że nieweryfikowana jest ta kwestia, są przekroczone limity, no to siłą rzeczy to jest podstawa do wręczenia odpowiedniej kary czy mandatu dla prowadzącego, dla prowadzącego działalność gospodarczą.
Będzie więcej kontroli, kary i mandaty dla przedsiębiorców. No proszę, ostatnio powiedział, że to przedsiębiorcy proszą go o to, żeby wprowadzali weryfikację. Dzisiaj straszy przedsiębiorców, że zapłacą mandaty. Od środy w Polsce obowiązywać będą nowe obostrzenia. Szef Ministerstwa Zdrowia, kolejny raz cytuję Interię wydarzenia, zapowiedział, że zostanie zwiększona liczba kontroli przedsiębiorców. Jeśli limity osób będą przekroczone, to siłą rzeczy jest to podstawa do wręczenia odpowiedniej kary czy mandatu dla prowadzącego działalność gospodarczą. Tak powiedział Adam Niedzielski. Minister zdrowia Niedzielski zapowiedział w poniedziałek zmianę limitów w instytucjach kultury, kościołach, hotelach, lokalach gastronomicznych i na weselach. Nowe regulacje będą obowiązywały od pierwszego do siedemnastego grudnia. A jak będziecie liczyć w kościele? A limity w lesie też? No bo kiedyś to lasy pozamykaliście. Ja się pytam, czy limit w lesie, bo ja bym chciał wiedzieć. Pytany o to, jak restaurator ma technicznie sprawdzić, czy klient jest już po, czy restaurator lub na przykład właściciel klubu fitness ma prawo zapytać o certyfikat i co, kiedy klient odmówi jego pokazania. Niedzielski ocenił, że to jest bardzo prosta sytuacja. Rozporządzenie daje takie możliwości organizatorom, żeby w ramach organizowanych przez siebie przedsięwzięć określali regulaminy wewnętrzne. Mogą one oznaczać, że jeżeli jest jakiś limit, to do limitu osób nie wpuszcza. Jeżeli limit zostaje przekroczony, to zgoda osoby okazującej paszport na to, żeby wejść, jest domyślna. Jeżeli nie okazuje, to po prostu nie wejdzie. Tak powinny być skonstruowane <laughs> regulaminy, powiedział Niedzielski. Panie Niedzielski, ale to jeszcze nie jest zgodne z prawem w Polsce. Na razie na dzisiejszy dzień, czyli dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, nie można zapytać, znaczy no można, ale jak ktoś odmówi, to ma prawo odmówić, bo takiego prawa jeszcze nie ma. Jak sobie zmienicie ustawę, Jak sobie zmienicie konstytucję, no to może będziecie mogli coś pokombinować, natomiast dzisiaj jeszcze nie. Teraz pracujemy, tak powiedział Niedzielski, nad tym, aby do ustawy dokleić, dokleić do ustawy, to jest bardzo ważne, możliwość weryfikowania tego. Postanowiliśmy, że zostanie zwiększona liczba kontroli, które są skierowane do przedsiębiorców. Jeśli będziemy widzieli, że ta kwestia jest nieweryfikowana, że są przekroczone limity, to siłą rzeczy to jest podstawa do wręczenia odpowiedniej kary czy mandatu dla prowadzącego działalność gospodarczą. To ja teraz pytam się, czy taki przedsiębiorca musi płacić podatki, skoro jemu działalność będzie ograniczona, jego działalność, to dlaczego ma ktoś taki płacić zusy, podatki, skoro nie może czerpać pełni, czyli stu procent ze swojej działalności gospodarczej? Przecież to jest niebywałe. A wiecie co? Dzisiaj pojawiła się taka rozmowa z Terleckim. Pan Terlecki, to ten z Sejmu, taki Gargamel, trochę przypomina Gargamela. On powiedział coś takiego, że posłuchajcie uważnie. Usiłowałem wykryć u siebie jakieś objawy, ale były bardzo skromne. Bardzo ciekawe. Przekazał polityk, który przyjął dwie dawki przeciwko dziewiętnaście, jak ujawnił nam Terlecki, czyli Interii kropka p l, nawet podczas choroby trzymał rękę na politycznym pulsie. No to czyli objawy, on chciał u siebie wykryć jakieś objawy, ale były bardzo skromne, a teraz Niedzielski wychodzi i zamyka Polskę w jakiejś tam części, prawda? No kurczę, no to większe prawdopodobieństwo jest, że dzisiaj wyjdę i dostanę cegłówką z piątego piętra. No taka jest rzeczywistość. Ludzie, no przecież są jakieś granice, są jakieś granice przecież przyzwoitości, ale najbardziej pocieszającą informacją jest to, że Adam Małysz w końcu zrozumiał, w końcu zrozumiał, że jest inaczej niż starano się mu pokazać. To zawsze dobre i tono. Późno, bo późno, no ale zawsze lepiej późno niż wcale, prawda? No to musimy się, moi drodzy, uzbroić w cierpliwość. Ja nie wiem, nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, kiedy puści, kiedy te śniegi puszczą. Nie mam pojęcia. Tak naprawdę to żyjemy w takich czasach, że jakieś dalekosiężne plany to raczej nie. Czyli przypominam, od pierwszego grudnia pięćdziesiąt procent obłożenia w kościołach, w gastronomii, w hotelach, w centrach kultury, w obiektach sportowych, maksymalnie sto osób w zgromadzeniach, uroczystościach, dyskotekach, komuniach, weselach, pogrzebach. No w pogrzeby to nie wątpię, bo ich jest teraz coraz więcej, dziwnie, bo tak coraz więcej chyba. Jedna osoba na piętnaście metrów kwadratowych na siłowniach, klubach fitness, centrach sportowych. Ja się pytam, jak to będzie odmierzane, czy ktoś będzie odmierzał, a później będzie sprawdzał ten limit, bo tutaj jest limit osób, tutaj jest limit na metr kwadratowy, po prostu pomieszanie z poplątaniem. Przecież nie ma takiego prawa na razie. Ja cały czas powtarzam, oni mogą sobie jakieś swoje wymysły realizować. Owszem, mogą, ale jeśli najpierw sobie zmienią konstytucję, zmienią sobie jakieś tam ustawy i wszystko, wszystko przegłosują, no to o zgrozo, o zgrozo, Mogliby wtedy coś zrobić. Natomiast dzisiaj to oni co najwyżej to mogą sobie wyjść i coś powiedzieć. Żyć nadzieją, że ktoś, kto to usłyszy, nie poskleja całości tych klocków w całość i faktycznie pomyśli, że tak ma być. No bo oni bazują na, na niewiedzy społeczeństwa. Tak jak dzisiaj wygłosił swoją mowę ten pan, jaki tam był, jaki to tam sraczka, przepraszam, Saczka czy Syczka, czy jakiś tam jego kumpel i ich kompan Niedzielski. Niedzielski to w ogóle dzisiaj został załatwiony na takim jednym pytaniu. Ktoś go pytał o przedszkola. Niedzielski tak się zamieszał, że nie wiem, czy udał kogoś takiego niekumatego, albo po prostu jest człowiekiem niekumatym. Trochę mi to przypomniało to drugie, że, że jednak pan Niedzielski to taki nie jest chyba tro- za bardzo kumaty, ale mógł też udać niekumatego. No czort ich wie, jeśli robi to, co robi. Ktoś by powiedział, ale to tam przecież za Szumowskiego było lepiej, Szumowski... No wiecie co, wydaje mi się, że jeden i drugi realizuje czyjś jakiś tam pomysł, więc czy to Szumowski, czy Niedzielski, czy pan Kowalski, Nowak, czy jakikolwiek inny, to po prostu wykonuje polecenia, a różnica jest tylko w podejściu, czyli w tym, że jeden się częściej uśmiecha, a drugi jest taki nieco bardziej sympatyczniejszy, a yy, na przykład drugi jest bardziej takim gburem. To jest jedyna różnica, bo tak naprawdę kto to będzie, nie ma większego znaczenia, bo oni mają zadanie, oni mają to i to powiedzieć, mają to i to wprowadzić, mają to i to zrobić. A czy to będzie blondyn, łysy, długowłosy, czy szatyn, brunet, to nie ma znaczenia. To nie można mówić, że na przykład a niech Niedzielski odejdzie, niech przyjdzie ktoś nowy. Jak przyjdzie ktoś nowy, to będzie to robić dokładnie, dokładnie to samo, tylko po prostu w inny sposób. Może nieco łagodniejszy, będzie się częściej uśmiechał i będzie mówił częściej przepraszam. Ale wprowadzać będzie, więc jakiejś większej różnicy nie ma. Dobra, przepraszam, że takie informacje, ale jest grudzień. Jeśli ktoś się spodziewał, że będzie już fajnie, no to chyba jednak nie. Omikrony krążą i zbliżają się coraz bliżej, są już tak bliziutko, bliziuteńko, że teraz jak się włączy jakiekolwiek medium, gdzieś portal W P, Interia, R M F, Onet, no to tam jest temat numer jeden. Hmm. Już nie ma lambdy, nie ma tych nu, mu, delty, alfy, tylko teraz jest celebryta bardzo znany. Dzisiaj też pan Sutkowski jakiś tam wywiad mówił, oczywiście to co mówił, że, że ci ludzie źli, którzy tak ryzykują, to, to źli ludzie. To bardzo źli ludzie i trzeba ich ukarać. Nie wiem, co ten pan miał na myśli. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Trzymajcie się bardzo cieplutko. Życzę wam dużo zdrówka, dużo wytrwałości, dużo cierpliwości, dużo uśmiechu i dużo nadziei. Pamiętajcie, że nadzieja umiera ostatnia. Ktoś mi powiedział, nadzieja matką głupich, ale ja myślę, że chociaż trzeba, chociaż trzeba marzyć o normalności.
A jak to wszystko już zostanie przez kogoś zrealizowane, na przykład już zrealizuje swój cel, no to wtedy może nam trochę popuści pasa. Smyczy nam trochę może popuści, tak minimalnie. Nie? Pozdrawiam i do usłyszenia, cześć. Aha, jeszcze sobie spójrzcie na ich zdjęcie, na tej całej trójki. I teraz pomyślcie, czy, czy to zdjęcie jest normalne. Czy to zdjęcie jest normalne? Według mnie nie. Poza tym wydaje mi się, że jak kamery są wyłączone, no to tam już garderoba była ta na twarzy zmieniona. To znaczy nie było jej w ogóle, a przed kamerami jest i przed aparatami fotograficznymi. No takie mamy realia. Pozdrawiam i do usłyszenia, cześć, pa pa.